3, 2, 1.
Anubis, piątek 31 stycznia, przegląd Flare zaczniemy tradycyjnie od Crypto Bubbles. Dzisiejszy dzień dla większości coinów zielony. Tu widzimy Floki 12%, Pepe Dychę, Lido 17%, jakiś Dexa, nie wiem, co to jest, 15%. Flare mamy 1,1%, no bo wczorajszy dzień też był udany. Natomiast jeśli spojrzymy na tydzień, no to ciężki tydzień dla nas. Nawet nie mogę znaleźć Flare. Dobra, a jest minus 4%, więc sobiutko. Jeśli chodzi o cenę, to mamy 2,6 centa. Market cap urósł o 1,5%, wolumen o 70% urósł, także fajnie. No i co? No, tak jak już mówiłem, będziemy teraz oglądać CoinMarketCap, 72 miejsce. Sobie kliknijmy też, jak macie czas, to też sobie kliknijcie zawsze, żeby było widać co i jak. Dobra, przejdźmy na wykres. Na wykresie tu widzimy 2,6, to jest na żywo. No cóż, technicznie rzecz biorąc mamy higher high. I teraz będziemy patrzeć, ale z drugiej strony to było higher low. Zobaczymy. Zobaczymy, w którą stronę to pójdzie. Ważny poziom, którego nie możemy przeskoczyć, to jest tutaj okolice powiedzmy 2,8, 2,9. Wczoraj był atak, ale się nie udał. Spójrzmy na Songbirda. To nam niepotrzebne. Songbird. No Songbird wygląda tragicznie, po prostu nie będziemy się tu czarować. Dobra, dominacja Bitcoina zaczyna lecieć w dół. Więc być może tutaj jakiś większy ruch będzie. Zwróćcie uwagę, że dwie czerwone świece z rzędu, no to tutaj był taki dosyć duży ruch, możemy sobie zmierzyć. Ile to było? No, 2%. No to zawsze coś. A tutaj było, zobaczcie, wcześniej cztery świeczki z rzędu. Zobaczymy. Zobaczmy, jak tam kasa na rynku. No kasa zaczyna na total 3 wpływać z powrotem, czyli to jest wszystko prócz Ethera i Bitcoina. Na Others dominacja rośnie. No słuchajcie, to wygląda całkiem, całkiem nieźle. I pieniądze też wracają do Others. Dominacja spada, Others rośnie, ilość pieniędzy, dominacja Others też rośnie. Także kto wie, może będzie całkiem fajny weekend. Dobra, idąc dalej, MVRV mamy na poziomie 2,77, czyli cały czas konsola. Altcoin Season, poczekajcie, niech to się odświeży. 59, trochę rośnie dzisiaj. Nie wiem, to pewnie codziennie jest odświeżane. No kto wie, może będzie fajny tydzień przed nami, weekend przed nami. TVL, czekajcie, jeszcze to odświeżymy, czy to są poprawne dane. Tak, TVL 31 milionów, natomiast tam widziałem na Twitterze, że w ogóle nie jest brany pod uwagę ten protokół, gdzie można stakeować Ether. No, nazwa mi teraz uciekła. No nieważne. TVL podnosi się z powrotem, bo tu mieliśmy trochę spadek 28. Wolumen rośnie, market cap rośnie. No dobrze, tutaj to wygląda całkiem w porządku. Jeśli chodzi o metryki, 61% niecałe zdelegowanych albo zestejkowanych. Fee mamy 264 tysiące dolarów. Co my tu mamy? Ilość transakcji, nie, ilość gazu zużytego spada, czyli troszeczkę transakcji było mniej. Średnio dziennie mamy 213 tysięcy transakcji. No jest życie na sieci, no nie można mówić, że nie ma. Co my tu mamy jeszcze? Ilość adresów też nam powolutku rośnie. A to jest raz w tygodniu odświeżane, no ale tu widzimy 2000 adresów przybyło. TVL według DefiLlamy, no to tu jest około 31 milionów. No i co, jeśli chodzi o protokoły, Scepter 22 bańki, Spark 12, Kinetic dycha, BlazeSwap 5, Enosys 3,5. No dobra, idąc dalej, nasze wykresy. Wow, wiecie co, nie zaglądałem tutaj, ale aha, bo to są nowe Enosys. No patrzcie, 174%. Tether do zwrapowanego Flare, USDC do zwrapowanego Flare 161%. No pięknie, kurde, proszę Państwa. No bardzo ładnie, muszę powiedzieć. O, Cyclo Finance 215%. Wow. Wow, po prostu ekstra. TVL pół miliona. Kurde, trzeba się tym zainteresować. Ciekawy temat, no. A jak tam wyglądają pary stabli? Tu mamy 30%. Tu mamy, a to jest Flare do Flare 62%. Naprawdę całkiem, całkiem, proszę Państwa, nieźle to wygląda. Dobra, idąc na wykresy dalej, czekajcie, co my tu mamy? Ilość wyemitowanych XRP spada, w Doge rośnie, no, spalonych Flare jest też coraz więcej, ale to wiadomo, to liniowe spalanie. To nas nie interesuje, czekajcie, gdzie tu są te stable? Ilość, aha, tu jest USDT przebrydżowanych spada. O, tutaj jest, dobra, pogubiłem się. No i patrzcie, no tutaj wczorajszy dzień, no bardzo ładnie, proszę Państwa, bardzo ładnie. Pół miliona więcej. Tu mieliśmy przedwczoraj taki ruch z 5,6 na 6,5, no bardzo ładnie. Dobra, idąc dalej ETF-y, zobaczmy jak tam ETF-y. ETF-y wczoraj bardzo ładnie, czyli nasz ten sentyment cały rynku 5,6, 5600 na plusie, na Bitcoinie, na Etherze. Spodziewam się podobnie, tylko mi się uda to odświeżyć, gdzie to jest? 21 tysięcy Etherów na plusie, no super. Dobra, jeśli chodzi o wykresy, to tyle, teraz przejdźmy do wiadomości. Zaczniemy od nowego głosowania FIP 12, które jest od 28 stycznia do 3 lutego. Także możecie sobie tutaj przeczytać szczegóły. Także zachęcam do tego oczywiście i zachęcam też do głosowania, ponieważ to jest informacja od Hugo. Progres, czyli wiecie co Przychodzi po Flare Data Connector, kiedy będzie odpalony na mainnecie. No oczywiście przychodzą F-assety i na to czekamy po tym głosowaniu. Spodziewam się, że w krótkim czasie otrzymamy informację o odpaleniu F-assetów. Oczywiście pamiętajmy jeszcze, że wcześniej czekamy na odpalenie Bitcoina na Songbirdzie. Natomiast no jakby jest to informacja jednoznaczna, że wkrótce po tym 3 stycznia, tam chyba jak głosowanie się kończy, następnego dnia zazwyczaj są wyniki i to jest w ciągu kilku dni wdrażane. Mam nadzieję, że też tak będzie i wtedy po prostu te facety się odpalą. Mam nadzieję, że zacznie się jazda. No i tutaj macie jeszcze linka i tutaj będzie dodane pary na Flare Joule, Hedera, Pengu, Hype, Aptos, Złoto, USDX. No ja tutaj jeszcze zaproponowałem, żeby dodać Hexa, bo jednak ta społeczność jest dosyć duża i Tao, ponieważ uważam, że AI będzie się rozwijać i myślę, że Tao będzie jednym z większych zwycięzców tego ruchu, który nadchodzi. Sądzę, że nadchodzi z tego względu chociażby, że Trump kupę kasy chce wrzucić w sektor AI i myślę, że siłą rzeczy krypto też otrzyma zastrzyk finansowy, bo ludzie będą chcieli wkładać kasę w ten sektor. Powiązane z Flare, natomiast myślę, że to jest też taka fajna informacja, zawsze coś pozytywnego, że tutaj jest informacja o tym, że w ciągu ostatnich lat tutaj był wspierany młodzież z Bacolod City, to jest miasto w Filipinach, jak sobie sprawdziłem, i tutaj będzie DeFi Bull wspierał dalej te dzieci i tych dzieci tam jest sporo rzeczywiście i tutaj są takie wsparcie takiego, no biednych po prostu dzieci, tak, i tutaj sobie możecie poczytać o tym, co on tam będzie robił, także myślę, że to jest bardzo fajna inicjatywa. Także myślę, że fajnie, bo to jest osoba, która w krypto jest od 15 lat, więc miałem okazję z nim rozmawiać, o czym dzisiaj jeszcze będę mówił. I też wspominał o tym, że po prostu chce się tym swoim sukcesem trochę podzielić i też wspiera te dzieciaki, co jest dla niego ważne po prostu. Tu mamy dzieci, około 60 do 80 dzieci i młodzieży od 4 lat w górę, żeby ich tam pomagać im w szkole i tam no zakładam, że na tych Filipinach tam bieda jest po prostu i fajna rzecz, że dzieli się jakby tą swoją zamożnością i tym sukcesem. Także tak to wrzucam. Myślę, że fajny przykład do naśladowania i warto o tym mówić. Dobra, kolejna informacja. Mamy tutaj podsumowanie tej bety, która się, no właściwie to się niedługo kończy. I tutaj 46 tysięcy użytkowników wymintowało 52 miliony FXRP, czyli około 164 miliony dolarów. No to jest naprawdę nieźle.
Tutaj są ile osób, no to jest akurat w tej grafice 48, tu napisali 46, no jakaś mała rozbieżność. Mintowanych było 267 tysięcy, Redeem 407. Jak to jest możliwe? No także jeżeli mintował ktoś 10 tych pakietów, a później redeemował pojedynczo, no to wiadomo, że będzie ta różnica. Także jakiś tam ruch jest, no nie mówmy, że 164 miliony dolarów to jest mało. Przy tych pewnych ograniczeniach, gdzie sieć się często zapychała, no w sensie takim, że nie można było wkładać tam kolejnych, czy mintować kolejnych F-assetów. Także mam nadzieję, że kiedy na Flare już to zostanie odpalone bez ograniczeń, to płynność będzie o wiele większa. No zobaczymy, to już niedługo przed nami. Dobra, i kolejna runda nagród za testnet na Songbirdzie, czyli to za te F-assety. I tutaj są te bilety, czyli jeden ten FXRP, ten lot, to jest 20 ticketów, także można brać udział. Tam już ludzie pisali pierwsi zwycięzcy tych nagród. Także no, myślę, że jeżeli macie te Doge czy XRP, to warto sobie tutaj się z tym pobawić. Możecie sobie zajrzeć i poczytać dokładnie, o co chodzi. Od Spend the Beats, którzy uruchomili swoją aplikację, są w Kanadzie i Salwadorze na razie i to jest aplikacja zbudowana na Flare i po prostu w skrócie będzie można płacić USDC używając karty jakby Mastercard. No i tutaj mamy takie informacje, że transakcje są szybkie oczywiście, niskie fee, możesz używać USDC tam, gdzie karta Mastercard jest akceptowana, czyli niedługo właściwie to będzie. I to jest wszystko zrobione na Flare, także kolejna fajna aplikacja. Wkrótce oni tutaj chcą dodawać kolejne rzeczy: Solana, Arbitrum, Ether, Matica. Także teraz już to się nazywa Polygon. Także fajnie, że coś takiego jest i można sobie to ściągnąć. Oczywiście, no tak jak mówię, jest to na razie dostępne tylko w tych dwóch krajach, ale chcą też to jakby rozszerzyć na Europę. Także myślę, że to też ciekawa rzecz. Zresztą dzisiaj o tych płatnościach będzie, bo... A to zresztą zobaczycie. Dobra, idźmy dalej. O właśnie, i to jest ta sytuacja. Tutaj Sara nagrała taki filmik, w jaki sposób użyła Flare, by zrobić sobie zakupy. I tutaj ktoś z Flare rozpisał to dokładnie. Czyli wymintowała SFLR na Sceptre, później zablokowała na Cycle Finance to SFLR, wymintowała CysFLR i to nie będzie zlikwidowane w żadnym momencie. Sprzedała CysFLR Na SparkDexie zamieniła na Flare i wrzuciła to w crypto.com i użyła to jako płatności. Także fajna rzecz. Myślę, że dobrze mieć taką możliwość, z tego co się zorientowałem, także dzięki tutaj, Andrzej, za podpowiedź. Coś takiego będzie, czy jest już możliwe, żeby taki numer zrobić z Revolutem. Z tym, że tam chyba Flare nie jest obsługiwany, jeśli dobrze pamiętam, pewnie trzeba by to przerzucić na USDT czy USDC i też będzie można to przekonwertować na fiaty. Oczywiście tutaj już wchodzi obowiązek podatkowy, także pamiętajcie o tym. No bo na pewno Revolut takie dane, jeśli ktoś zapyta z organów państwowych, przekaże, więc tu wchodzi już obowiązek podatkowy. Natomiast jest to jakiś taki szybki, fajny use case, który można użyć. Także fajna rzecz, fajnie tutaj dziewczyna zrobiła, także mam nadzieję, że będziemy mogli też z tego korzystać, czy już właściwie możemy. Jeszcze lepiej, gdybyśmy mogli tymi flare'ami po prostu płacić. Natomiast oczywiście to jest na razie nisza i fajnie by było w przyszłości, kiedy po prostu będą sklepy akceptowały coś takiego, płatność krypto po prostu. Dobra, tu jest kolejny temat. Myślę, że to jest też początek czegoś większego, bo to jest takie znikąd wyskoczył temat, by używać portfeli hardware'owych. Ja tutaj zrobiłem też ankietę, wyniki będą później, natomiast tak jak patrzyłem w trakcie, to większość osób korzysta jednak z tych portfeli aplikacyjnych, czyli software'u. Ja nie polecam trzymania większej kasy na tych walletach, czy to jest Bifrost, czy to jest Rabby, MetaMask, czy coś tam, ponieważ no, portfele hardware'owe są bezpieczniejsze. Natomiast myślę sobie, że tutaj to jest coś więcej niż tylko takie przypomnienie o bezpieczeństwie. Być może coś też tutaj ekipa Flare coś kombinuje, może jakiś hardware'owy portfel. Ciężko powiedzieć, natomiast ważne, żeby pamiętać, że te portfele hardware'owe, czy Ledger, czy inne też są bardziej bezpieczne niż na pewno niż te software'owe. Ja mam nadzieję, że doczekamy się dnia, kiedy Bifrost będzie już aplikacją taką na przeglądarkę na kompa. Potwierdzenie tego, co mówiłem przed chwilą, też jest taki post od Financial Freedom, że być może właśnie chodzi o Flare Hardware Wallet. No to też by było fajne. Kolejny use case, myślę, że kolejne miejsce, gdzie można by było wypromować Flare, także kto wie, może będzie to coś ciekawego, zobaczymy. Dobra, tutaj taka informacja pośrednio związana z Flare. Ross Ulbricht, czyli ten gościu z Silk Roada, którego dopiero co wypuścili, stracił 400 baniek, nie, przepraszam, 1,7 miliona po tym, jak jakiś był problem z płynnością na Raydium, czyli to jest ten protokół na Solanie. No i tutaj został tutaj bot w jakiś sposób popełnił błąd i tutaj Pozwolił na sprzedaż poniżej ceny. No i tutaj Dan słusznie zauważył. I dlaczego ludzie pytają, dlaczego potrzebujemy Flare jako zdecentralizowane dane, czy Oracle. No, wydaje mi się, że szczerze mówiąc, że jeśli będziemy mieli takie sytuacje od czasu do czasu, być może to jest błąd, być może celowe działanie, ciężko powiedzieć, ale to jest pokazana sytuacja, kiedy właśnie polegamy na takich danych scentralizowanych. Myślę, że to też jest jakaś możliwość, że protokoły zaczną patrzeć w kierunku Flare pod względem Oracle również, także być może to jest początek czegoś fajnego dla Flare, zobaczymy. Ok, dobra. I teraz mamy informację o tym, że niedługo odpala się cały, jak to nazwać, projekt defi bull word, który będzie tutaj projektem edukacyjnym. I dzisiaj właśnie więcej chciałem Wam o tym powiedzieć, ponieważ będę uczestniczył w tym projekcie, będę jednym z content kreatorów w tym defi bull word. Rozmawiałem z założycielem ostatnio, no i po prostu co jakiś czas też będę tam publikował treści, oczywiście ekskluzywnie tam. W ciągu najbliższych kilku tygodni będzie więcej informacji. Tutaj defi bull word też już wrzucał pewne informacje na temat tego, że to tam będą wyjściówki. Przy okazji nagród, które tam Flare przyznaje teraz, taki ten konkurs dla ludzi, którzy w jakiś sposób tworzą treści, jest informacja od defi bull word, że wkrótce powstanie taka platforma edukacyjna. Na razie wiadomo tyle, że będą tam NFT do wymintowania i posiadacze NFT będą mogli korzystać w zależności od poziomu z różnego rodzaju treści. Tutaj DeFiBull mówił o tym, że będzie tam kilka rodzajów, od tańszych do najdroższych oczywiście. I będą tam treści edukacyjne, będą treści dotyczące strategii tradingowych, webinarów i dużo, dużo więcej. Mówię o tym dlatego też, że też chciałem tutaj podzielić się informacją, że ja będę jednym z content kreatorów na tej platformie, także też jestem po rozmowie z DeFiBullem i też tutaj będę treści ekskluzywnie tam przygotowywał. Start jest przewidziany w lutym, także obserwujcie kanał defi bull word i tam będzie więcej informacji. Ja też tutaj na swoim kanale od czasu do czasu będę pewne informacje wrzucał. Już niedługo też przygotuję taki filmik, gdzie taką prezentację Wam pokażę na temat tego całego projektu. Myślę, że to będzie coś innego, coś dużego. Plan jest spory, perspektywa czasowa też długa, bo to jest raczej coś na wiele lat. Także myślę, że tyle na razie mogę powiedzieć. Obserwujcie ten profil. No i cóż, zapraszam po prostu, bo myślę, że to będzie fajna przygoda i zupełnie nowa jakość na Flare.
Będzie zespół złożony z kilku osób. Na razie jest DeFi Bull, jest w teamie Dan Rocky, jest Stal, który odpowiada za grafiki, jestem ja, jest też Freediver Crypto, który też będzie tworzył treści. Też tutaj była wczoraj informacja o tym, że on się pojawi jako content creator. No i cóż, myślę, że to będzie bardzo interesująca przygoda, także mam nadzieję, że zainteresujecie się tym. No i tu jeszcze jest właśnie jedna informacja, że na tej platformie będą takie wideo dotyczące tego, w jaki sposób korzystać z Flare, takie firmy instruktażowe. Myślę, że to będzie duża wartość dodana, także obserwujcie to, bo myślę, że będzie warto i myślę, że to jest coś niezwykłego, coś dużego. No i tyle. Dobra. Kolejną informacją jakby z tego kanału jest to, że jest tutaj ten token Dana, ten Dan Rocket, jest tutaj TDB, czyli The Bully World, kolejny token, use case tego będą wkrótce podawane. No i tu widzimy, że jeszcze są wylistowane 3 coming soon. Dlatego myślę, że to się będzie rozwijało, jest na to plan i naprawdę wiążę z tym spore nadzieje, bo może być po prostu fajna zabawa i coś dużego, coś, co będzie tworzone przez społeczność, wspierane przez Flare. I to taka grupa też międzynarodowa, bo no ja jestem z Polski, Stal jest z Norwegii i są też ludzie z innych krajów, ze Stanów na pewno ktoś będzie, jeszcze tam z kilku krajów europejskich. No ale to na razie tyle mogę powiedzieć, także myślę, że będzie wkrótce wiadomo więcej. Tu już widzimy, że ten token The DeFi Bull już jest listowany. Tak naprawdę jeszcze nic nie wiadomo, do czego on będzie służył. Natomiast już jest jakaś tam płynność, 65 tysięcy dolarów. Market cap 500 tysięcy, prawie 600. No cóż, widać, że jest zapotrzebowanie na nowe projekty. No i tylko się cieszyć i czekać, bo myślę, że naprawdę na dniach będzie wiadomo coraz więcej. Myślę, że prawie codziennie jakieś update'y będą na ten temat. Także obserwujcie. I na koniec taka informacja. Steven postanowił zorganizować z Freediver Crypto razem taki space w przyszłym tygodniu. Jeśli dobrze pamiętam, to naszego czasu to jest godzina 18. We wtorek chyba? Chyba we wtorek. No i tutaj będzie też DeFi Bull. Będzie początek, będzie Steven z Freediverem będą się dzielić informacjami na temat krypto i tutaj będą też mówić na temat tego, co myślą. Będzie szansa, żeby się czegoś nauczyć, zadać pytania, być częścią konwersacji. Także fajna rzecz, myślę, że to jest bardzo potrzebne. Prawdopodobnie ja też na tym space'ie będę i też być może będę miał szansę też zabrać głos. Także zapraszam.
Mówię, chyba wtorek, godzina 18, no musicie sobie sprawdzić, ale na 95% to jest właśnie 18. No i dobra, to by było na ten tydzień tyle. Czekamy na odpalenie Bitcoina na Songbirdzie. Czekamy na koniec głosowania, to będzie w przyszłym tygodniu. Nie, w tym tygodniu, nie, przepraszam, w poniedziałek. Trzeciego się kończy. No może w przyszłym tygodniu już będziemy wiedzieć coś więcej na temat odpalenia F-assetów na Flare. No i tak sobie myślę, że wiecie, nie ma co się łamać, nie jest tak źle na razie. Informacji, które ja przynajmniej widzę, jest bardzo dużo byczych. Najbardziej martwi to, że nie przypływa nowy kapitał do rynku, ale to jeszcze, wiecie, no nic straconego. Mam nadzieję, że ten kapitał przypłynie. Mam nadzieję, że F-assety odpalą dużo większy total value locked, nowy use case dla Flare i mimo tego, że cena może nie jest tak wysoko, jakbyśmy chcieli, myślę, że mamy duże szanse jako społeczność Flare na to, że będzie dobrze po prostu, że to, co gdzieś tam planujemy, to będzie zrealizowane. No i tyle. Tyle. Takie, wiecie, na koniec coś takiego, takie hopium po prostu. Nie łamcie się. Ten rok będzie fajny, myślę, mamy duże szanse na to, żeby gdzieś tam zaistnieć, żeby Flare się pięło w górę. I wierzę w to, że Flare jest projektem długoterminowym i jego życie nie zakończy się na tym roku, na tej hossie, tylko plany są na wiele lat i zobaczymy. Też pamiętajcie, że w lutym Hugo ma się podzielić swoją wizją na temat Flare 2.0. Mam nadzieję, że to też będzie coś ciekawego, długoterminowego. Mam nadzieję, że Flare się gdzieś podepnie pod ten trend AI. I myślę, że naprawdę nie trzeba mieć bardzo tutaj spojrzenia przez różowe okulary, żeby widzieć sporo możliwości tego, że Flare będzie rosło, bo fajne rzeczy są przed nami. Rozumiem, że to są dzisiaj obietnice, natomiast myślę, że na wszystko potrzeba czasu i tacy ludzie jak Hugo, którzy są bardziej naukowcami niż marketingowcami, oni po prostu chcą to dopracować, żeby to było na tip-top wszystko zrobione, a nie jakieś takie niedopracowane gnioty nam rzucają. Dobra, dzięki, do następnego, cześć.